Kochane dzieci, prawdziwy pasterz prowadzi swoje owce bezpieczną drogą. Wilk je rozprasza, żeby zagubiły się na drogach na skróty, które nie prowadzą do prawdziwego pastwiska. Tych, którzy działają jak Judasz, spotka ten sam koniec. Prawdziwi żołnierze w sutannie zawsze będą przyjmowali prawdę i będą prowadzić lud pański do tego, który ma słowa życia wiecznego. Módlcie się wiele. Żyjecie w czasie boleści i tylko ci, którzy się modlą, udźwigną ciężar prób, które nadejdą. Nie zniechęcajcie się. Ja jestem waszą matką i was kocham. Dajcie mi swe dłonie, a ja poprowadzę was ku zwycięstwu. Gdy będziecie odczuwać ciężar krzyża, wołajcie do Jezusa. W Nim jest wasze prawdziwe wyzwolenie i zbawienie. Odwagi! Ja będę się za was modlić do mego Syna Jezusa. Nie bójcie się. Kościół mojego Jezusa będzie zwycięski. Porażka spotka fałszywy Kościół. Ci, którzy wyśmiewają się z wiary, zostaną zwyciężeni przez wierność tych, którzy miłują prawdę i jej bronią. Idźcie naprzód drogą, którą wam wskazałam. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.